Witajcie ponownie. Oh my god, jak cudownie to brzmi! W pierwszej kolejności chciałabym Wam podziękować z całego serca za niesamowity, ciepły odzew, który od Was dostałam. Wszystkie komentarze, wszystkie wiadomości, jakie mi wysyłaliście, przeszły moje po prostu najśmielsze oczekiwania. Naprawdę, ja się zdecydowanie nie spodziewałam się tak, tak wielkiego wsparcia od Was. I jesteście niesamowici i muszę przyznać, że cała ta fala pozytywnych komentarzy tylko zmotywowała mnie do dalszego działania, zainspirowała do robienia czegoś tak, wiecie, na poważnie. Przemyślałam sobie bardzo dokładnie, co chciałabym wprowadzić do tego podcastu i co tak naprawdę chciałabym za jego pomocą stworzyć. Nie chcę mówić wyłącznie o pierdołach. Chcę, żeby to miejsce było, poza oczywiście źródłem jakimś tam źródłem informacji dla Was, było również czymś, nad czym warto się zastanowić. Chcę od czasu do czasu podejmować tematy, które wcale nie będą łatwe, ale będą ważne. Wiecie, Amerykanie uwielbiają small talki, a wszyscy dobrze wiemy, jak bardzo niepolskie jest gadanie o pogodzie. Będą odcinki lżejsze, przyjemniejsze, jak właściwie ten dzisiejszy, ale będą też te poważniejsze i te niełatwe. Podjęłam również decyzję co do schematu odcinków. Odcinki będą tematyczne i koncentrowały się na danym, konkretnym obszarze, natomiast żegnać się będę z Wami pewnego rodzaju sentencją, cytatem, który, kto wie, może właśnie dzisiaj powinniście usłyszeć. Zanim jednak w ogóle przejdę do tego wszystkiego, czekają Was szybkie newsy ze świata za oceanem. Tak więc nie zwlekając, zaczynamy. W Stanach Zjednoczonych jak zwykle dzieje się wiele i jak zwykle poważnie. Donald Trump po przeprowadzonym dochodzeniu został oskarżony w sprawie programu cichych płatności pieniężnych. Prokuratura Okręgu Manhattanu prowadzi dochodzenie w sprawie Trumpa w związku z jego rzekomą rolą w układzie wypłaty tajemniczych pieniędzy oraz tuszowaniem związanych z tym faktów dotyczących gwiazdy filmów dla dorosłych Stormy Daniels. Do całego zajścia doszło rzekomo w 2016 roku podczas wyborów prezydenckich. Pogłoski mówią, że Justin Bieber rozważa przejście na muzyczną emeryturę. Artysta chce skupić się na swoim zdrowiu i małżeństwie z Hailey Bieber. Pogłoski te nie byłyby aż tak wiarygodne, gdyby nie fakt, że muzyk sprzedał w grudniu swój katalog utworów za prawie 200 milionów dolarów.
Absolutny kinowy klasyk Sok z Żuka Tima Burtona otrzyma po latach swoją kontynuację. Produkcja jest w trakcie przygotowań. Zobaczymy nie tylko nowo wschodzącą gwiazdę Jennę Ortegę, którą mogliście podziwiać w tytułowej roli serialu Wednesday, ale również takie nazwiska jak Michael Keaton, Johnny Depp i Winona Ryder. I tak wiem, co myślicie, ale nie, zarówno Johnny i Winona są zajęci. A propos byłych związków Johnny'ego Deppa, Amber Heard wyemigrowała do Hiszpanii, na Majorkę. Tam mieszka pod pseudonimem Martha Jane Canary ze swoją partnerką Bianca Butti. Cóż, trudno się jej dziwić, też bym wyemigrowała z kraju, jakbym musiała zapłacić 8 milionów dolarów byłemu mężowi. Pierwszy odcinek rozpoczęłam niekoniecznie pozytywnym akcentem. Dlatego w dzisiejszym odcinku zamierzam wprowadzić nieco radośniejszą atmosferę, czyli mój top 10, 10 rzeczy, które uwielbiam w Stanach Zjednoczonych. Poprzednim razem przedstawiłam Nowy Jork w raczej niekorzystnym świetle i chociaż rzeczywistość, jaka jest w Stanach Zjednoczonych, jest faktycznie dla nas, Polaków, a raczej dla nas, Europejczyków, przerażająca, to mimo wszystko jest naprawdę sporo niesamowitych aspektów życia tutaj. I o tej przerażającej rzeczywistości też będę opowiadać, ale na pewno nie dzisiaj. Poświęcę na to parę odcinków, ale nie będą to odcinki te lekkie. Na pewno nie będą należeć do tych lżejszych. Dzisiaj natomiast, dzisiaj będzie pozytywnie. Pierwszą rzeczą, którą definitywnie i absolutnie uwielbiam w Stanach Zjednoczonych, jest fakt, że Stany jako kraj promują indywidualizm. Inwestują w ciebie jako jednostkę, a nie w grupę jako społeczeństwo. I ja wiem, jak to brzmi. Brzmi to, jakby rząd miał ludzi w dupie, ale tak naprawdę jaki rząd nie ma, prawda? Ale tutaj liczysz się tylko ty jako jednostka. I nabierasz tu takiej wewnętrznej swobody, że jakieś oczekiwania co do twojej osoby przestają mieć znaczenie. Firmy tutaj bardzo chętnie inwestują w pracowników, w jednostki, w ich indywidualność. Bardzo często budują swoje teamy stworzone właśnie z takich indywidualności. Chcą mieć na pokładzie osobowości. Oczywiście nadal wszystko w granicach rozsądku, to nadal jest firma i chce mieć oddanych, posłusznych pracowników, ale nie takich, którzy będą nijacy, którzy po prostu przyjdą, odwalą, pójdą.
To też nie o to chodzi, że musisz być nie wiadomo jak wyrazisty i nie wiadomo jak charakterystyczny, ale musisz mieć personality, musisz mieć charakter, musisz mieć osobowość. I nie dotyczy się to wyłącznie firmy i pracy. Ludzie tutaj lubią wyraźnych ludzi, lubią ludzi z charakterem. Amerykanie nawet starają się to z ciebie wydobyć. I nie w powszechnie rozumianym znaczeniu tego zwrotu, ale po prostu są ciebie ciekawi. Zadają ci mnóstwo pytań. Nie wszyscy oczywiście, ale zazwyczaj ci, którzy ich nie zadają, to nie są to osobowości, o których ja właśnie mówię. I powiem szczerze, że ja miałam z tym problem. Ja nadal mam z tym problem. Ja nie jestem aż tak bardzo ciekawa każdej osoby, z którą przebywam. Ja muszę mieć odpowiedni vibe, muszę mieć odpowiedni nastrój, żeby chcieć wypytać ludzi o te wszystkie pierdoły. No jestem Polką na miłość boską. Ale mówię całkowicie poważnie. To jest jedna z tych cech Amerykanów, której im bardzo zazdroszczę. Naprawdę. Są bardzo tacy open-minded, czyli otwarci na ciebie. I tak, wiem, nie wszyscy, ale wiecie, ja to tak uogólniam. Kolejną rzeczą jest to, że Stany Zjednoczone mają chyba wszystkie możliwe krajobrazy. Mówię poważnie. Góry, jeziora, lasy, rzeki, pustynie, plaże, oceany, autostrady, opuszczone miasteczka, wielkie metropolie, wyspy, wulkany. No po prostu wszystko. Wiecie, że w Kalifornii jest takie miejsce, w którym z jednej strony macie widok na piękne plaże, piękne piaszczyste plaże i piękny ocean, a jak się odwrócicie, to widzicie wielkie, ośnieżone szczyty gór. Mind-blowing. I nie dziwię się, że Amerykanie nie chcą podróżować, skoro wszystko mogą znaleźć w swoim własnym kraju. Mój numer 3 będzie dotyczyć Nowego Jorku samego w sobie. To miasto jest uważane za magiczne z wielu powodów, ale moim numerem 1 jest, nazwijmy to, zróżnicowanie energetyczne. W zależności od tego, gdzie mieszkasz, czy w ogóle generalnie, gdzie w danej chwili się znajdujesz, nastraja cię zupełnie inna energia. Tu, gdzie ja mieszkam, w jednej z wielu dzielnic Queens, jest spokojnie, cicho, momentami można by rzec nawet nie nowojorsko. Tu jest miejsce, gdzie ja osobiście się wyciszam. Natomiast na zatłoczonym Manhattanie czujesz nieustanną dynamikę. Widzisz miliony rzeczy, mijasz tysiące ludzi i poznajesz setki miejsc. Wszystko to naraz. I nagle w całym tym wirze masz takie wewnętrzne uczucie, to jest Nowy Jork, for God's sake. I wiesz, że wszystko jest możliwe. Że już jutro twoje życie się zmieni. A jeśli od paru dni czujesz się samotny, bo nie wiem, utknąłeś w domu, wyjdź przed budynek. Mówię poważnie, wyjdź przed budynek i posłuchaj Odgłosów miasta. Posłuchaj dźwięków, jakie gra ci Manhattan. I nagle czujesz się mniej samotny. To trochę tak, jakby ładowała cię energia żyjących tu ludzi w zupełnie nieinwazyjny i introwertyczny sposób. Ale hej, jak chcesz uderzyć na miasto, hell yeah, let's do it! Ale tylko w piątek wieczorem, bo mam 30 na karku i potrzebuję 2 dni dla siebie i tylko dla siebie, żeby po prostu przeżyć kolejny tydzień. Numer 4. Platformy streamingowe. Słuchajcie, to jaki jest tutaj wybór, normalnemu człowiekowi się w pale nie mieści. A zwłaszcza takiemu Polaczkowi jak ja, ponieważ ja zawsze myślałam, że jak mam Netflixa, jeszcze jak w Polsce mieszkałam, że mam Netflixa i HBO, to mam dostęp do całkiem pokaźnej biblioteki. I nawet nie wiedziałam, w jak ogromnym błędzie żyłam. No więc posłuchajcie teraz. Netflix tak, ale nie ta polska biblioteczka, bo wbrew pozorom polski Netflix wcale nie ma tak dużo tytułów. Tutaj jest po prostu ten amerykański ogrom filmów i programów. Idziemy dalej. HBO, yes. Amazon Prime, Disney Plus. I ja wiem, ktoś teraz będzie się wygłucać, że my w Polsce też mamy Disney Plus. Oh, please, zaledwie od roku. So calm down. I teraz mój absolutny faworyt, który jest, no niestety dostępny wyłącznie w Stanach Zjednoczonych i jest to Hulu. Uwielbiam tę platformę. Poza tym, że ma w ogóle ogrom tytułów, to jeszcze są to tytuły, które ja uwielbiałam ze swoich młodszych lat. I jeszcze ma pakiet Live TV. No więc mało tego, że mam telewizję, to jeszcze mam tytuły, które uwielbiałam za dzieciaka, które uwielbiałam za czasów nastoletnich i tytuły, o których istnieniu w ogóle nie miałam pojęcia, a są po prostu mega. Już nie mówiąc o tym, że mam swoją nową obsesję, którą stały się reality shows, no ale powiedzmy, że to będzie moje guilty pleasure. Myślę, że kolejną rzeczą wartą wspomnienia w moim top 10 jest możliwość doświadczania. Doświadczania przeróżnych rzeczy, których zwyczajnie nie ma w Polsce albo jest ich stosunkowo niewiele. Ludzie w Stanach Zjednoczonych, prawdopodobnie dlatego, że Stany Zjednoczone to czysty kapitalizm, ludzie w Stanach Zjednoczonych potrafią być naprawdę bardzo kreatywni. Jeśli chodzi o sposoby zarabiania pieniędzy, naprawdę potrafią stworzyć niesamowite rzeczy, niesamowite miejsca, których po prostu chcesz doświadczyć. Na przykład niedaleko Nowego Jorku, ale nadal w stanie Nowy Jork, znajduje się niesamowite miejsce, w którym stworzono hotel. Ale nie jednak taki zwykły hotel, ponieważ jest to kilkanaście lub nawet kilkadziesiąt odrębnych przyczep kempingowych, które zostały przekształcone na pokoje. Jest tam normalna łazienka, normalna toaleta, normalna kuchenka, ale mieszkasz w przyczepie, w środku lasu. I przed każdą z takich przyczep są takie prywatne paleniska, z którego możesz skorzystać. Lokalizacja jest niesamowita, idealna, żeby uprawiać hiking lub wybrać się nad jezioro, lub zwiedzać oddalone zaledwie 15 minut jazdy Woodstock. Tak, kochani, ten Woodstock. Inny przykład. Byłyśmy z żoną w piątek w niesamowitej, w cudzysłowie, restauracji.
A co ją wyróżnia? Już wyjaśniam. Była to kuchnia włoska. Podana przez prawdziwą włoską babcię, która wraz ze swoją rodziną ugościła nas we własnym domu i przygotowała bardzo tradycyjne włoskie jedzenie. Tak, dobrze słyszycie. Ich restauracja to nie restauracja, a dom, w którym było po prostu kilka stołów. Nie ma menu, płacisz wstęp, a gospodarze co chwila przynoszą ci te wszystkie pyszności. 16 rund. 16 rund jedzenia. Nażarta byłam po uszy. Myślałam, że się wytoczę z tego domu. Ale mówię wam,
Oh my God.
to było przepyszne. Przepyszne. Można było przyjść z własnym napojem, ponieważ restauracja miała charakter BYOB, czyli Bring Your Own Beverage, przynieś swój własny napój. A, i wspomnę jeszcze, że udało nam się tam w ogóle dostać przez zupełny przypadek, dzięki Christinie, koleżance mojej żony. To ona miała zarezerwowany stolik na parę osób już od 6 miesięcy i na nasze szczęście dwoje jej znajomych nie mogło przyjść, więc my skorzystałyśmy z okazji. Średni czas oczekiwania na rezerwację to 9 miesięcy, a wszystkie stoliki na rok 2023 zostały już zabukowane. Przypominam, że mamy kwiecień. Number 6. Ceny technologii. Technologia tutaj jest warta naprawdę niewiele. $1000 za iPhone'a to prawie 4000 zł w Polsce. Z jakimiś dodatkowymi opłatami wychodzi prawie 5000. Dla niektórych w Polsce to są prawie ich dwie miesięczne wypłaty. W Stanach Zjednoczonych możesz to zarobić w tydzień, a już spokojnie lekką ręką w dwa. I tak jest z każdą technologią. A propos wypłat i zarobków, muszę na liście moich ulubionych rzeczy w Stanach Zjednoczonych wspomnieć, że tutaj wypłatę dostajesz co tydzień, maks co dwa. Nie ma, że musisz czekać miesiąc. Mija tydzień, dostajesz paycheck. Wspomniałam kiedyś żonie o tym, że w Polsce dostaje się wynagrodzenie raz na miesiąc. Cóż, była w szoku i powiedziała, że jest to po pierwsze bardzo niezdrowe, niezdrowe w takim kontekście zdrowia psychicznego i bardzo demotywujące, że musisz zasuwać do roboty przez 30 dni straight i nie widzisz rezultatu swojej pracy przez bardzo długi czas i że w Stanach Zjednoczonych byłoby to w ogóle nie do przyjęcia. I muszę się z nią zgodzić w 100%. Nigdy w życiu nie wróciłabym z powrotem do polskiego systemu rozliczeń.
Mój numer 8 to nowojorska scena artystyczna. Kojarzycie może taki niestety już niedziałający klub muzyczny New York? On był na Piotrkowskiej, a jeszcze przed tym on się nazywał Lizard King. God, uwielbiałam to miejsce, a zwłaszcza niedzielne jam session, gdzie przy szklance dobrej whisky razem z moim przyjacielem podziwialiśmy występy wielu utalentowanych muzyków. Magiczne miejsce i wielka szkoda, że już nie działa. Natomiast wyobraźcie sobie, że Nowy Jork, i mam na myśli tutaj ten prawdziwy Nowy Jork, ma ogrom takich miejsc. Miejsc, które promują lokalnych artystów i to takich utalentowanych artystów. Naprawdę coś niesamowitego. Skoro już jesteśmy przy scenie, to muszę wspomnieć o czymś, co nazywa się Comedy Club. I są to miejsca, do których przychodzisz zwyczajnie się pośmiać. Atmosfera jest niesamowita. Zazwyczaj bardzo kameralna. Warto pamiętać, aby przyjść odpowiednio wcześnie, by zapewnić sobie miejsce siedzące, ponieważ nie są one gwarantowane. I selekcja jest tutaj niezmiernie ważna. A dlaczego? Już tłumaczę. Selekcja ta nie ma nic wspólnego z waszym wyglądem, ani nic z waszym ubiorem. Chociaż nie, w sumie ma, ale polega to na tym, że osoba, która jest odpowiedzialna za przydzielanie miejsc, zazwyczaj bardzo szybko was ocenia i ewentualny, nazwijmy to w cudzysłowie, komediowy potencjał, jaki macie. Czyli taki, który ułatwi komikowi interakcję z wami, jeśli w jakiś sposób się wyróżniacie. Jesteś łysy i masz wąs? <laughs> Pewnie będziesz miał miejsce w pierwszym rzędzie, bo który komik by to sobie odpuścił? Ledwo co skończyłeś 21 lat i wyskoczyłeś z kumplami? Uff, jest mnóstwo dowcipów o prawiczkach. No i mogłabym tak w nieskończoność, bo kombinacji jest naprawdę wiele, ale sądzę, że wyczerpałam temat i rozumiecie, o co mi chodzi. I tym oto sposobem przechodzimy do ostatniej pozycji na mojej liście. Nie powinna ona znajdować się na końcu, a na samym początku, ponieważ jest to moja absolutnie ulubiona rzecz o Nowym Jorku. Warto wspomnieć, że nie dotyczy to całego kraju, ale zdecydowanie dotyczy to tego miasta. Otóż ludzie tu naprawdę nie zwracają na ciebie uwagi. Nieważne, czy jesteś gruby, chudy, czarny, biały, jesteś gejem, transem, imigrantem, kobietą, mężczyzną, jesteś ubrany na czarno lub całkowicie na różowo, a na głowie masz majtki. Ludzi tutaj to naprawdę nie obchodzi. Bądź sobie kim chcesz i wyglądaj sobie jak chcesz. Miałam kiedyś pewną sytuację, która może nie do końca, ale poniekąd opisuje to, co mam na myśli. Był to sam początek mojego związku z moją żoną. Siedziałyśmy sobie na ławce i rozmawiałyśmy, nie wiem, o czymś tam. Trzymałyśmy się za ręce, bo to było takie romantyczne, prawda? Był raczej późny wieczór i raczej mało ludzi dookoła. Nagle ktoś przechodził koło nas, jakaś grupa facetów. Ja w swoim naładowanym polską traumą odruchu zabrałam swoją rękę. Wiecie, taki, nie wiem, odruch bezpieczeństwa.
Jen była w szoku. Kompletnie nie wiedziała dlaczego i o co chodzi i czy ja przypadkiem, nie wiem, nie wstydzę się jej jakoś, czy coś w tym stylu. Oczywiście tu zaczęło się całe moje tłumaczenie i tak dalej. I to właśnie wtedy uświadomiła mi, mówiąc, nikogo tu to nie obchodzi. Każdy ma swoje życie i swoje sprawy i nikt nie ma tutaj czasu zwracać na ciebie uwagi. I to było takie, wiecie, i to mi tak uświadomiło, że naprawdę mogę tutaj być w spokoju sobą. I nie muszę się przejmować, czy ktoś mnie widzi, czy nie widzi. Niesamowite. Niesamowite przeżycie, takie inne. I to dopiero, wiecie, po czasie ja sama też przekonałam się, że faktycznie ludzie mają tutaj własne życie i mają lepsze rzeczy do roboty niż nawet zwracanie na ciebie uwagi, bo ich świat kręci się wokół nich, a nie wokół ciebie. Tym oto pięknym akcentem dobrnęliśmy do końca naszego odcinka. Mam nadzieję, że przyjemnie Wam się słuchało w ten przyjemny poniedziałek. A na zakończenie chcę się z Wami pożegnać pewną sentencją, pewną wiadomością od wszechświata. Kiedy poznajemy prawdę, życie staje się łatwiejsze i prostsze. Wypełnia je śmiech, niepowstrzymana miłość i radość, bez względu na to, co przychodzi. Pojawia się głęboka miłość do ludzkości i każdej żywej istoty, a także współczucie dla nich. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.